Państwo, również jest tą osobą, która żywot zakończyła w Czerwonym Kącie na Zamku Lubelskim. Został zamordowany strzałem w tył głowy. Po dziś dzień odmówiono mu jego żołnierskiej, jego żołnierskiego prawa do tego, żeby zginąć chociaż po prostu honorowo rozstrzelany. Nie, po prostu zabito go metodą katyńską. Leży gdzieś na cmentarzu unickim. I P N w Lublinie stara się to wszystko zrobić, żeby, żeby odnaleźć to ciało, jednak do tej pory się to nie udało. Proszę dalej. No i tu taki przykład, że można było się zachowywać inaczej, że można było jednak pójść z tymi komunistami na współpracę, że można było przyjąć zwierzchność nowej władzy, że można się było świetnie w niej odnaleźć. Mamy tutaj przykład odezwy komendanta obwodu Armii Krajowej na Radzyń batalionów, przepraszam, nie Armii Krajowej, tylko batalionów chłopskich. W, w tym przypadku to jest Stanisław Sulej, pseudonim Grzęda, który wierno poddańczo nawołuje do wyjścia z lasu oddzia- oddziały batalionów chłopskich. Ja, drodzy Państwo, w żaden sposób nie chcę tutaj uchybić żołnierzom batalionów chłopskich. Ale proszę pamiętać, że ta konspiracja często była roz, rozbudowana na zasadzie samoobrony, jak na Zamojszczyźnie. Ci ludzie naprawdę się tam bili, walczyli, mają zapisaną wielką e, kartę e, prawdziwych obrońców e, swoich ziemi i ojczyzny. Natomiast w dużej mierze znaczna część oddziałów powstawała w zasadzie na papierze. Ewentualnie oni byli przygotowywani jako późniejsze kadry. I się znakomicie z tego spisywali. Dość powiedzieć, że na przykład w okolicach Białej na półtora tysiąca żołnierzy zarejestrowanych w konspiracji bychowskiej siedemdziesięciu było w lasach. W Radzyniu było ich jeszcze mniej. Więc formalnie, drodzy Państwo, jak porównamy wkład bojowy Armii Krajowej, batalionów chłopskich, zwłaszcza tych batalionów, które się nie połączyły z Armią Krajową w akcji scaleniowej, no to ze względu na różnice polityczne, to uważam, że jest wielką niesprawiedliwością na przykład mówienie o N S Z-cie jako organizacji, prawda, faszyzującej jakiejś, która miała po prostu inną wizję Polski. Akowcy, N S Z-owcy mają, drodzy Państwo, zawsze w historii polskiej poczesne miejsce i są przedstawicielami najbardziej oddanych synów tej ojczyzny. Bataliony chłopskie również w ten trend się, trend się wpisują, ale ich zasługi nie są aż tak znaczące. Proszę dalej. Jeśli Państwo mieli taką okazję, to w Radzyniu znajduje się coś, co jest fenomenem, ponieważ większość takich miejsc została już bezpowrotnie utracona. Otóż na bulwarach z tyłu za dawnym budynkiem Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego znajduje się areszt Gestapo, a później Urzędu Bezpieczeństwa, przez który przewinęło się kilka tysięcy osób, drodzy Państwo, kilka tysięcy osób. Oni pozostawili sobie, po sobie, drodzy Państwo, świadectwo właśnie wypisane na ścianach. Tu jest przykład takiego takiego, takiego świadectwa. Między innymi właśnie mamy do czynienia z Aleksandrem Mrozem, żołnierzem Armii Krajowej, który znalazł się, drodzy Państwo, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym w tym areszcie. I proszę też pamiętać, że mniej więcej, który to mógłby być rok, kiedy ta tablica, panie burmistrzu, została zmieniona?
Przed dwoma laty.
No właśnie, dopiero przed dwoma laty zmieniono, zmieniono informację, że tak naprawdę w tym budynku nie mieścił się tylko areszt gestapowski, ale areszt Urzędu Bezpieczeństwa i większość ofiar i większość tych napisów dotyczy lat tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa, czyli do tego momentu, kiedy on funkcjonował. No i to już chyba będzie wszystko. Pewnie przedłużyłem, ale mam nadzieję, drodzy Państwo, że będziecie mieli jeszcze okazję się wyspać w domu. Natomiast siłą rzeczy powiem tylko tak w podsumowaniu. Z racji tego, że reprezentuję Instytut Bronisława Szlubowskiego i Towarzystwo Kultury i Nauki Libra, jako osoba też powiązana i musząca afiliować wszystkie swoje wystąpienia i publikacje Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny w, w Siedlcach. Także tutaj w pewnym sensie powiązany właśnie jestem z Instytutem Historii i Stosunków Międzynarodowych, I H I S M U P H, więc dopełniłem swojej, swojego obowiązku. Przepraszam, że was zanudzałem. Dziękuję, że nie strzelaliście.